Szanowni Państwo, minęła godzina siedemnasta, więc przyszła pora, aby nasz klub zamienić tym razem w salę koncertową i chociaż kameralną, to na pewno nie byle jaką.
W klubie Raszyn w poniedziałki często króluje muzyka.
Państwo doskonale kojarzą moją szanowną małżonkę, która zawodowo jest pianistką.
Niejednokrotnie ta z najwyższej półki w wykonaniu wirtuozów różnych instrumentów. Tym razem fortepianu. Na cztery ręce z Natalią Mróz zagrała Marianna Nowak.
Stąd też poprosiłem, abyśmy razem...
Rozpoczniemy tutaj solowym repertuarem chopinowskim, a później na zakończenie właśnie już tak troszeczkę z przymrużeniem oka posłuchamy muzyki Aleksandra Tansmana oraz Gabriela Faure. Zapraszam bardzo serdecznie moją przyjaciółkę, wieloletnią koleżankę, w sensie wieloletniej przyjaźni, oczywiście nie jej wieku.
Pani Natalia Mróz. Witamy bardzo serdecznie, wielkimi brawami. Dzisiaj koncert na cztery ręce. Zanim to jednak nastąpi, zanim usłyszymy, zobaczymy dwie pianistki w repertuarze Gabriela Faure, Tansmana, to najpierw te najpiękniejsze, znane utwory Fryderyka Chopina w wykonaniu Natalii Mróz, która związana jest z Szafarnią, gdzie, gdzie przecież odbywają się koncerty chopinowskie, która chwilowo przebywa tutaj w Poznaniu, w związku z czym możemy podziwiać kunszt gry na fortepianie właśnie tej znakomitej pianistki, która wywodzi się z klasy naszego poznańskiego genialnego pianisty, pana Andrzeja Tatarskiego.
Pochodzę z Torunia, natomiast mieszkam od niedawna, bo od dwóch lat w Brodnicy. A to, co łączy mnie z Poznaniem, to fakt, iż kończyłam tutaj studia muzyczne na fortepianie w tutejszej Akademii Muzycznej. Koncertuję zarówno kameralnie, jak i solo. Gram w duecie ze skrzypaczką. Głównie występuję w Ośrodku Chopinowskim w Szafarni na terenie naszego województwa kujawsko-pomorskiego, a także jeśli nadarzy się taka szansa, to, to w różnych innych miejscach. Jest mi bardzo miło, że mogę dzisiaj wystąpić w Poznaniu.
Ja myślę, że to jest szczególnie sympatyczna publiczność, ponieważ seniorzy przeważnie są osobami nieco osłuchanymi z, z, z muzyką poważną, z muzyką klasyczną, także nie są to jakby zupełnie laicy, dlatego szczególnie miło jest grać dla tych ludzi, ponieważ oni bardzo często znają, kojarzą utwory i, i, i jakby można tak powiedzieć, wiedzą, o co chodzi, tak? Także tym, tym milej jest grać właśnie dla, dla seniorów.
Proszę Państwa, aż dziw, co ten fortepian potrafi pod palcami wirtuoza, tak? Znakomitych palców pani Natalii Mróz. Tym bardziej się cieszymy, że za chwilę będzie jeszcze chyba bardziej tutaj uroczyście, bo pojawią się aż dwie pianistki i wreszcie udało się pokonać te kilometry, które je dzieliły i po kilku latach mają znowu możliwość wspólnie zagrania przed znakomitą publicznością Klubu Seniora Raszyn. Zapraszam bardzo serdecznie, aby pani Natalii Mróz towarzyszyła moja małżonka Marianna Nowak.